Sorry, ja to poświęcę parę minut.
Dobrze.
Ile pan odmierza centymetrów?
dwadzieścia cztery. To taka średnia. Przypuśćmy średnia, która potrzebuje, no na takiej średniej, o, tak jak widać ten kosz, proszę zobaczyć.
Hmm.
Tutaj, tutaj.
To oczywiście trzeba moczyć.
To znaczy one były zamoczone rano dwie godziny, ale na dzień dzisiejszy to są bardzo wysuszone. I trzeba je trochę domoczyć.
Ile pan bierze tych?
trzy na trzy, tak jak tu widać krzyżaczek.
Mhm.
Robimy na średnią wielkość wystarczającą. Jeżeli chodzi o większą średnicę, to musi być więcej. cztery na cztery, pięć na pięć, cztery na trzy, różne, różne. W zależności od średnicy, którą potrzebujemy.
Koszyka.
Dna, którą potrzebujemy. Niech będzie, niech będzie, niech leci.
Pająk.
Niech sobie leci, nic mu nie będzie. Przekuwamy?
Środek, rozumiem.
Tak.
Mhm.
A jeszcze zapomniałam wam powiedzieć, gdzie was zabieramy. Na koncert Enej. Teraz słysząc, mi się skojarzyło.
No fajnie.
Nie ma lekko.
Tak myślę. Tylko pogadanka zrobiona z S K B, ale to nie
To może pójdźmy tylko na tą pogadankę, resztę zresztą sobie darujmy.
I
Myślałam, że pan nie umie robić.
Coś się tak zamyśl... Coś się tak zamyśliła.
Zamyśliłam się i pomyślałam, że pan nie będzie umiał tego robić.
Tylko udaje? A.
No a co?
Sprawdza.
No.
A ja tak, że tak popatrzy, popatrzy, ale czy będę patrzyła w oczy, czy na ręce?
Ej. Aha.
No, widzę, że sprytnie to robi, no.
Tak?
No.
No widzisz.
Ale całego nie zrobi, tylko to to pewnie.
Co? No, to by musiała cały dzień tu siedzieć, żeby zobaczyć, ile zrobi.
No właśnie, no, a nawet do jutra.
Aha, do jutra.
Jakby trzeba. Związaliśmy ten krzyżak
No.
i teraz rozplatamy, nie?
I musimy co? To rozszerzyć.
Tak.
Na gwiazdkę.
Jeżeli chodzi na przykład o, o owalny, no to wtedy nie mamy tutaj tak, tylko rozkładamy.
A.
Promieniście.
Nie jest takie proste.
A jest okrągły, jest najbardziej prosty, okrągły.
To nie złamie się? To się łamie jednym słowem, ale co? To nie skruszy się tak, że to się roz...
Jak jest mokry, to nie jest, to jest giętki.
To ile on musi się moczyć?
Dwie godziny.
Żeby pan zaczął tak pleść. To, co tu teraz jest suche.
No tutaj nie jest suche, tylko to jest rano zamoczone, a dzisiaj, a dzisiaj
Aha, rano.
Do roboty.
troszkę podeschło, dlatego ja cały czas yy,
Aha, troszeczkę podesło.
Może robić.
Muszę moczyć.
yy, w tym.
Dobrze. To idziemy, zobaczymy te koszyki.
Cały czas troszkę.
To pan wszystko to, to sam stworzył, te dzieła?
A potem,
Co? Takie piękne?
Yy, niby tak, troszkę z pomocą ojca, o brat tutaj trochę pomaga.
Dobrze, o, tak? Tak? Tak?
Też potrafi.
Wszystko takie zdolne?
Rodzinna sprawa, proszę pani.
Aha, to, to się chwali.
Dziadek, pradziadek, prapradziadek wyplatał.
Czyli zawodu się z ręki nie wypuszcza.
potem a właśnie, tak powoli pan pokaże. Tak.
Długie były wieczory, nie było telewizji, to się to
Później tu.
I tak ja nie zarobię, ale trudno.
No, myśli pan, że mi starczy cierpliwości. Chyba mieć.
Tak?
Za pięćdziesiąt mi pan sprzeda? pięćdziesiąt cztery.
Yy, dwa.
Dobra. Yy, poszukam.
A najładniejszej rzeczy pan nie ma. A to, ale, ale, ale jest ładny. Wie, i wie pan co, ja widziałem, ktoś tam robił pod, y, y, w tym, pod Radzyniem Podlaskim. No ale pająki, no, no, ale ładny, u mnie to wisi kupę lat.
Dycha, tak, tak, tak.
I co? I tak aż do końca tych patyczków musi pan tak przekładać.
A tak, tak, tak. Znaczy, łączymy, łączymy i do końca wychodzi ten, o proszę, tu jest początek
A po... Aha.
Ja zapłaciłem piętnaście złotych,
dalszego ciągu kosza.
A jak później pan robi te y, wystające?
a ona zapłaciła sześć złotych. No, no to zobacz.
Natykamy do, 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 koniec, na przykład myślimy o tym, że tu jest koniec.
Tak.
O, oczyszczamy koniec, wtykamy z jednej, z drugiej strony, podplatamy,
No, momencik, niech mi pan odpowie. Mhm.
wtykamy, dno jest skończone, wkładamy tutaj, podplatamy i wychodzi tak.
Tak. Aha. Rozumiem.
I później ścianę kosza wyplatamy, a to nie dość, że to jest tak, wyplatamy ten, a z tego robimy jeszcze zakończenie.
A, zakończenie jeszcze.
Tak, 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 to, że, to jest ważne.
Żeby się nie pruło.
To jest ważne, tak, tak.
<laughs>